Sprawdzam, halo, halo, próba mikrofonu. Sprawdzam, czy wszystko działa. Chyba tak. Witajcie, kochani. Postanowiłem dzisiaj podsumować rok, który mija. Mamy 40 minut do północy i rozpoczniemy nowy rok. Natomiast bardzo już od wczoraj miałem pragnienie w sercu, żeby podsumować, powiedzieć Wam kilka rzeczy. Powiedzieć, że jestem, że żyję, że pamiętam. To, że nie nagrywałem od dawna, nie znaczy, że nic się w moim życiu nie dzieje, a dzieje się ostatnio bardzo dużo. Mam też kawałek, fragment słowa, którym chcę się podzielić. Mam nadzieję, że sprawnie pójdzie, bo mam tylko 40 minut później i trzeba będzie przywitać nowy rok razem z rodziną. Dzieciaczki śpią, żona przy mnie jest. Dobry wieczór, przywitaj się. <laughs> Żona się wstydzi. Okej. No to zacznijmy. Mam tu kilka notatek porobionych. Takie główne punkty. Od czego zacznę? Od tego, że muszę powiedzieć, że mam już ponad 40 lat, ale ten rok był rokiem wyjątkowym. Nie pamiętam żadnego innego, który byłby tak inny, tak dziwny. I pod wieloma względami był wyjątkowy. No, zaczął się bardzo niewinnie, ale już gdzieś w okolicach marca zaczął ten rok wymagać od nas naprawdę dużej wiary. Od nas mówię w swoim imieniu, w imieniu mojej małżonki, no bo chodzi o naszą rodzinę. Naprawdę zaczął wymagać wiary. Można było dostrzec wśród ludzi wszechogarniający ich chaos, taką niepewność, niepewność o jutro, o przyszłość. Stracili grunt pod nogami i nie tylko ludzie niewierzący, ale też wśród wierzących można było to dostrzec. Co na początku było dla mnie bardzo dziwne i niezrozumiałe, natomiast z czasem zacząłem rozumieć też tych ludzi i wręcz było tak, że Nadszedł czas potem takiego rozluźnienia i w czasie wakacji, w czasie lata, na jesień znowu zapanował coraz większy chaos i powiem szczerze, że mi i mojej małżonce ten strach, lęk, ta niepewność też się trochę udzieliły. No i co wtedy? No i wtedy nie zostało nic innego, jak po prostu wołać do Pana Boga i pytać. Pytać o jutro, pytać o przyszłość. Na szczęście Pan Bóg był cały czas z nami, był cały czas przy nas i mówił podczas modlitw, mówił nam i mi, i mojej małżonce, mówił: przeprowadzę was, ochronię was, nie bójcie się, bądźcie mężni, zaufajcie. Przeciwnik będzie was atakował, ale poparzy się i ucieknie, odejdzie. No i tak było. Tak było, dokładnie tak było i tak jest. Ludzie z każdej strony mówili okropne rzeczy, próbowali nas straszyć, ale postanowiliśmy, że zaufamy Bogu w 100%. W pewnym momencie już nawet nie chcieliśmy słuchać tego, co mówią ludzie nas otaczający i to z każdej strony, i klienci, i rodzina, i ludzie wierzący z naszego zboru, z naszego otoczenia. Po prostu stwierdziliśmy, że nigdy Bóg nas jeszcze nie... No, nigdy się na Bogu nie zawiedliśmy, więc teraz, szczególnie teraz musimy Mu zaufać. I warto było. Warto było, bo co prawda nie jest tak, że wszystko co złe odeszło, zniknęło i nie wiemy do końca, jaki będzie przyszły rok, natomiast to, co próbowało nas zaatakować albo to, co nas spotkało, Bóg nas pięknie przez to przeprowadził. Co jeszcze chciałem powiedzieć? W marcu, kiedy przyszedł taki trudny czas, to był czas bardzo dziwny, bo nie wiem, podam przykład. Pojechałem do 20 kilometrów dalej, mamy miasto Bielsko-Biała. Ono to jest dość duże miasto, 180 tysięcy mieszkańców. Zawsze tętniące życiem, pełne korków, zgiełku, samochodów, ludzi chodzących chodnikami. Kiedy w marcu pojechałem, nie pamiętam, chyba do klienta jechałem, W środku dnia miasto jakby wymarło. Od czasu do czasu jakiś samochód przejechał, nikogo na ulicach, wszyscy pozamykani w domach, wystraszeni i to było dla mnie przerażające. Po prostu tak jakby miasto wymarłe, opuszczone. To było bardzo dziwne i wtedy też zacząłem pytać Boga i zacząłem wołać do Boga, modlić się: Boże, co dalej, jak to będzie? I pamiętam, że podczas modlitwy Bóg powiedział dwie rzeczy. Powiedział, że z czasem, kiedy minie czas, nie powiedział jaki, ale kiedy minie czas, to sytuacja wróci do normy, z czasem, sama, naturalnie. Natomiast jeśli Kościół będzie się modlił, będzie się wstawiał, będzie wołał, będzie wojował, to w ponadnaturalny sposób ta sytuacja wróci do normy w ponadnaturalny sposób, czyli po prostu dużo szybciej niż naturalnie. No i postanowiłem, że będę wołał, że będę modlił się, że będę walczył. I jeśli ktokolwiek z Was chciałby się przyłączyć, to zachęcam, bo co środę o godzinie 22, co środę o godzinie 22 od kilku miesięcy razem z taką dziewczyną, z taką siostrą Julitą, znam ją tylko przez internet, kilka razy rozmawialiśmy przez telefon, znamy się z Facebooka, piszemy SMS-y, to wszystko, ale postanowiliśmy i tak razem się zmówiliśmy, że będziemy się modlić i się modlimy. Jeśli ktokolwiek z Was chce się dołączyć do walki, to jeszcze raz przypomnę, środa, 22 godzina. Tylko wybija 22, natychmiast kładę się albo klękam w osobności i się modlę. Julita kilkaset kilometrów ode mnie, gdzieś tam chyba w Wielkopolsce, robi to samo i także jeśli ktokolwiek chce, to zapraszamy, zachęcamy, bo no, chcę być wierny temu, co Bóg powiedział, temu, co odebrałem i chcę być wierny i chcę przeforsować pewne sprawy w tym duchowym świecie. Podsumowując ten rok, który mija, mam trzy rzeczy, którymi się chciałem podzielić. Takich osobistych bardzo rzeczy, za które chcę Bogu podziękować. Dzisiaj mieliśmy z naszym pastorem Robertem takie spotkanie online.
I Robert zadał pytanie. Były w sumie trzy rodziny się połączyły. Widzieliśmy się w kamerach, słyszeliśmy się przez mikrofony i głośniki. I Robert zadał pytanie, za co chcemy podziękować Panu Bogu w tym mijającym roku. I ja wcześniej się nad tym nie zastanawiałem, ale natychmiast mi przyszły do głowy trzy rzeczy i teraz chcę się nimi podzielić. Pierwsza rzecz, aha, i od razu też chcę zaznaczyć, że to nie będzie tak, że od najważniejszej do najmniej ważnej albo odwrotnie. Wszystkie trzy są dla mnie ważne, po prostu w takiej kolejności je wypowiem. Pierwsza rzecz to to, że ci, którzy znają naszą społeczność tutaj w Kętach, w Kościoła Zielonoświątkowego naszego zboru, wiedzą, że od kilku miesięcy panował w zborze, panowała taka dziwna atmosfera. Ja odbierałem to jako chaos. Ludzie dzielili się na jakieś tam obozy, czasami zdarzało się, że się przekrzykiwali i ja bardzo chciałem, aby w naszym zborze był ktoś, kto pokieruje, kto wyznaczy pewien kierunek, kto nas poprowadzi, bo nie mieliśmy pastora. I modliliśmy się o pastora. Przyjechał rok temu brat Ryszard Krzywy i miał słowo do naszego zboru i pamiętam, że powiedział: doczekacie się, będziecie mieli pastora. I tak się stało. I za to chcę Bogu bardzo podziękować, ponieważ Robert Kasprowicz jest na czas próbny, na rok dokładnie, pełniącym obowiązki pastora naszego zboru. I od kiedy tylko on przyszedł, od kiedy pewne rzeczy zaczął prowadzić, prostować, jest naprawdę dużo lepiej. To się czuje, to się widzi, także jest z tego dobry owoc. I ja wiedziałem już to dużo wcześniej, bo modliłem się, mija już prawie 2 lata, od kiedy modliłem się o Roberta i ja jakoś tak w środku wiedziałem, miałem wiarę. Nawet jak wszystkie okoliczności mówiły, że nie, że on nie będzie, to ja jakoś tak dziwnie wierzyłem i miałem takie przekonanie wewnętrzne, że to będzie on i tak się stało. I dzięki Bogu za to, że mamy Roberta, że jest z nami, że on nas może prowadzić, że my go możemy wspierać i możemy się od niego uczyć.
Drugą rzeczą, za którą chcę podziękować Panu Bogu, to nasz synek Jerzyk, bo z żoną w tym roku naprawdę dość mocny bój toczyliśmy i toczymy cały czas o niego, ale widzimy ogromną poprawę i ogromne zmiany. Praktycznie co tydzień dostrzegamy nowe rzeczy, które u Jerzyka się pojawiają, które po prostu, za które chwalę Boga i wielbię Go i dziękuję Bogu za to, co On w tym naszym małym chłopczyku działa, co On robi, jak go rozwija. No i trzecia rzecz, za którą bardzo chcę podziękować Bogu, to moja Ewunia, bo nie wiem, jak to powiedzieć. Nie chcę też użyć, bo Ewa tutaj siedzi, nie chcę też, żeby ją urazić w jakikolwiek sposób, no ale chcę być szczery przed sobą, przed Bogiem, przed nią, przed wami. Jest takie powiedzenie, możecie się śmiać, ale jest takie powiedzenie, stare, dobre małżeństwo. My jesteśmy z Ewunią razem już, o ile dobrze pamiętam, 7 lat. 6 lat jesteśmy małżeństwem, 7 lat jesteśmy razem. Znamy się. I nie wiem, ja mam takie wrażenie, jakbym znał ją 30. Tak dobrze się z nią czuję i tak nam jakoś gładko idzie dogadywanie się. Okej, czasami mamy chwilę, że się pokłócimy, czasami mamy chwilę jakichś sprzeczek, ale one szybko mijają. Generalnie dogadujemy się bardzo dobrze, fajnie nam się współpracuje i tutaj i tworzy tą rodzinę małą i współpracuje w pracy, w firmie. Może nie ma jakichś tam, nie wiem, jakichś fajerwerków. Wielu ludzi sobie wyobraża małżeństwa pełne jakichś tam wzlotów, uniesień. Ja tego tak nie odbieram. Ja odbieram dobre małżeństwo jako dopełnienie. Ona dopełnia mnie, ja dopełniam ją i jest nam po prostu dobrze ze sobą. Kiedy ja potrzebuję wsparcia, a są takie chwile, to ona krzesze z siebie siły i jest wsparciem dla mnie i odwrotnie. Kiedy ona ma słabszy czas, to ja wtedy staram się zakasać rękawy i zacisnąć pięści i walczyć o nią i ją wspierać. To mi się bardzo podoba.
To mi się bardzo podoba i za to też Bogu bardzo dziękuję, za Ewę i za to nasze malutkie, naszą rodzinkę malutką z dwójką dzieci. Być może w przyszłości, jak Pan Bóg da, jeszcze z kolejnym, bo chcemy. Natomiast zobaczymy, co będzie. Także za tymi trzema rzeczami chciałem się z Wami podzielić w tym minionym roku. One tak najbardziej... No, za te trzy rzeczy jestem wdzięczny. Natomiast jest jeszcze rzecz, którą chcę się podzielić z Wami, bo kiedy brałem się do nagrywania tego filmiku, to wiedziałem, że chcę też przeczytać kawałek, fragment Bożego Słowa, bo jest to ważne. Przeczytać i mam taki fragment bardzo ciekawy. Może na pierwszy rzut oka nie wygląda i nie brzmi jako coś, nie wiem, fascynującego, ale kiedy się wczytałem w niego, przeczytałem go kilka razy, zastanowiłem się, to jest niesamowity i podzielę się tym fragmentem. Na koniec się pomodlę. To zawsze robię, bo do tego jesteśmy powołani, a ja mam pragnienie, żeby się modlić, głównie się modlić o uzdrowienie, o uwolnienie. Natomiast przeczytam Wam najpierw ten fragment i podzielę się nim. To jest fragment z Księgi Izajasza, 14 rozdział, od wersetu 29. Ja będę czytał z Biblii Warszawskiej, z Brytyjki. To jest strona 763. Posłuchajcie. Nie raduj się, cała ziemio filistyńska, że jest złamany kij, który cię bił, gdyż z zarodka węża wyrośnie żmija, a jej płodem będzie smok latający. Na moich górach paść się będą nędzarze, a ubodzy będą odpoczywać w spokoju. Lecz twój ród zamorzę głodem, a twoją resztkę zabiję. Wyj, bramo, krzycz miasto, rozpaczaj cała ziemio filistyńska, gdyż z północy nadciąga wielkie wojsko i nikt nie odłącza się od jego szeregów. A cóż odpowiedzą posłom narodów? To, że Pan założył Syjon i że w nim znajdą ostoję ubodzy jego ludu. Fragment.
Fragment dziwny, ale zinterpretuję go wam. Zinterpretuję też odnośnie inaczej. Wy sobie sami zinterpretujcie go tak, jakby odnosił się do tej sytuacji, w której jesteście, w której wszyscy jesteśmy. Ja będę go czytał werset po wersecie, będę wam mówił, jak ja go rozumiem na ten czas, a wy to dopasujcie, bo każdy z was, kto ogląda ten film, może być w innej sytuacji. Natomiast wszyscy znajdujemy się w podobnych okolicznościach. I teraz tak mówi Pan, tak mówi Jahwe. Mówi do ziemi filistyńskiej, czyli tak naprawdę do ziemi, do otoczenia, do wrogów jego ludu. On mówi bezpośrednio do wrogów jego ludu, którzy gnębili jego lud, którzy napadali, którzy plądrowali, zabijali, robili wszystko, co złe przeciwko ludowi Bożemu, przeciwko ludowi, który jest wybrany. I Pan mówi tak do tych wrogów: nie radujcie się, ziemio filistyńska, że jest złamany kij, który cię bił. Mówi Pan im tak: nie cieszcie się z tego, że w tej chwili macie ode mnie trochę wytchnienia. Nie cieszcie się, że kij, który na was jest przygotowany albo was dotykał, że jest w tej chwili złamany. Nie cieszcie się tym. Dlaczego? Gdyż z zarodka węża wyrośnie żmija, a jej płodem będzie smok latający. I tutaj już jest konkretna groźba pod kątem wrogów ludu Pana, ludu Jahwe, ludu Boga, Pana zastępów. I teraz co mówi dalej Pan? Na moich górach paść się będą nędzarze. Mówi, ci, którzy teraz są uciśnieni, ci, którzy teraz przeżywają ciężkie chwile, którzy są sponiewierani przez los, będą się paśli na górach, na czyich? Na górach Pana. Kiedy Pan przygotowuje góry, stoki, pastwiska, to możecie być pewni, że tam jest masa dobrodziejstwa, błogosławieństwa dla jego ludu. I dalej mówi, a ubodzy będą odpoczywać w spokoju. Ci, którzy są biedni, ci, którzy są sponiewierani, będą odpoczywać w spokoju w miejscach, które Bóg dla nich przygotował. I mówi dalej Pan, lecz twój ród zamorze głodem. Mówi teraz do tych wrogów, do wrogów ludu Bożego. Lecz twój ród zamorze głodem, a twoją resztkę zabije. Nie ciesz się z tego, co się obecnie dzieje, bo przyjdzie, idzie, nadchodzi twój kres. Wyj bramo, krzycz miasto, rozpaczaj cała ziemię filistyńska. Wyjdźcie, krzyczcie, bo nadchodzi wasz kres. Rozpaczajcie, ponieważ już niedługo Pan was dotknie. Pan odwróci ten los, który jest obecnie. Gdyż z północy nadciąga wielkie wojsko i nikt nie odłącza się od jego szeregów. Mówi Pan, że idzie wojsko. Dlatego mówię, łączmy się w modlitwie, ponieważ nie wojujemy z ciałem i z krwią, ale z nadziemskimi władzami w okręgach niebieskich. Naszym orężem jest Słowo Boże, naszym orężem jest modlitwa, jest wiara, która aktywuje konkretne działanie Boże, konkretne działanie Ducha Świętego, który ma moc, ma przepotężną moc, który stworzył ten wszechświat. Ja zawsze jestem pełen wielkiego podziwu dla... Kiedy chcę podnieść 100-gramowy głaz, nie mogę, a ile ten wszechświat, jaką on ma wielką konstrukcję, masę i Bóg to stworzył swoim słowem. To jest po prostu niewiarygodne. Dlatego krzycz, wyj wrogu, wroga ziemio, ponieważ nadciąga z północy wielkie wojsko. Wielkie wojsko Pana. I co jest napisane dalej? I nikt nie odłącza się od jego szeregów. Czyli wojsko jest zwarte, wojsko jest przygotowane, wie po co idzie, idzie po zwycięstwo. Wojsko nie obraca się za siebie, nikt się nie odłącza, ponieważ wszyscy idą razem w skupieniu, w zwarciu, w szyku. Nie ma popłochu wśród nich, są wysokie morale. Wtedy takie wojsko, nikt się z niego nie odłącza. Nikt nie ucieka na bok, nie jest przerażony, po prostu idą po swoje. A cóż odpowiem, mówi Pan dalej, a cóż odpowiedzą posłom narodów? Cóż to wojsko odpowie, kiedy wróg wyśle posłów, żeby się próbować jakoś dogadać, żeby może próbować szpiegować. A co odpowie wojsko Pana? To, że Pan założył Syjon i że w nim znajdą ostoję ubodzy jego ludu. A tym posłom, które są wysłane przez wrogów, wojsko, które nadciąga z północy, wojsko Pana odpowie: Pan założył Syjon, I tam, w tym miejscu, w tym czasie ubodzy Jego ludu znajdą ostoję. Więc nie będzie żadnego dogadywania się, nie będzie żadnych ustępstw, po prostu idziemy po swoje. I tym słowem chciałem się podzielić. Izajasza 14 od 29 do 32. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. I jeszcze krótka modlitwa. Modlitwa błogosławieństwa dla każdego, kto tego filmu słucha. Modlitwa, która niesie życie, która niesie moc. Modlitwa to są słowa, które niosą życie do Twojej sytuacji. Jeśli to życie płynie do Twojego ciała, jesteś uzdrowiony. Jeśli potrzebujesz, aby to życie dotknęło Twojej duszy, jesteś wolny. Jeśli to życie ma dotknąć sytuacji, w której jesteś, jakiejkolwiek, bądź w tej sytuacji zgodnie z wolą Bożą wolny, bądź wolny, bądź czysty, bądź uwolniony. Podnieś głowę, wstań z kolan, popatrz do góry, niech zajaśnieje Ci światło. Niech cały mrok, który jest dookoła Ciebie, kiedy zapali się światło, kiedy to światło rozjaśnieje, a tym światłem jest Chrystus, to mrok czmychnie, mrok nie ostoi się przed światłem. Żaden. Kiedy zapala się światło, natychmiast mrok znika. Dlatego mówię, bądź zdrowy, bądź wolny, bądź błogosławiony. Cokolwiek mówisz, cokolwiek robisz, czegokolwiek potrzebujesz. W imię Jezusa Chrystusa, Pana wielkiego, potężnego Króla Królów, Pana Panów. Amen.